Jak wiecie, przed chwilą nagrywałem z Freddy Fazbear. Mówiłem już, że to gra nie na moje nerwy. Czekajcie, muszę zamknąć drzwi. Tak jak mówiłem, gra nie na moje nerwy. To idź. Idź, głupi kwadracie. Gra to nie jest, ta gra nie jest na moje nerwy. No i postanowiłem na kolejny odcinek z tego nagrać. Jak w następnym nie będzie głosu, to przepraszam, bo zapomniałem włączyć. Bo teraz powinien być głos. Włączyłem multimedia i wiecie. Ja tu mam zabawkę z sprzed pięciu lat. Jak miałem trzy lata, to tym się bawiłem. Ciekawe, czy to dalej działa. <laughs> Dalej działa. Dobra, wyłącz się. To nie na ten odcinek, nie wiem, jak to jeszcze działa, przecież to było wszędzie. No nie, że aż tak wszędzie, ale mówiąc wszędzie na deszczu. Po prostu nie wiem, jak to określić, bo to było prawie wszędzie. No zejdź, głupi kwadracie, no. No to przechodzimy do gry. Zaczynamy. No elo, jestem. Przeszłem do gry Freddy. Otóż tutaj jestem, o. Tutaj. Tym Freddym. Więc zagrajmy nową grę. Tak. Tym razem spróbuję przetrwać wszystko. Więc teraz przechodzimy do gry. dwunasta, dwunasta zero zero. Więc jesteśmy. Drzwi zostawię sobie ok. Dobra, czekajcie, odebrać telefon muszę. Odłóż się, głupi telefonie. W ogóle. Kurtyna jest os- nie jest osłonięta. To jest zamknięte.
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Ja już widzę ten uśmiech na jego twarzy.
Um, I actually worked in that office before you.
Widzę.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact.
Widzę ten jego uśmiech.
So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Tutaj się nic nie zmieniło.
Uh, you'll do fine.
Tutaj wcześniej był ten głupi Freddy.
So let's just focus on getting you through your first week, okay? Uh, let's see.
Um,
First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
dobra, ja się boję trochę.
It's kind of a legal thing, you know. Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza.
A magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Niecałe osiemdziesiąt osiem procent.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Tutaj kur-, z kurtyną coś jest.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
Ja tutaj klikam, monitoruję. Chica myślę, że ona chce już ruszyć.
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Bla, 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 bla.
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Freddy się ruszył.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
No i on zaczyna twerkować. Dobra, ja się tylko wygłupiam.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
To nie gra serio na moje nerwy. Ja to chcę to ja.
Okay.
Um, siedemdziesiąt dziewięć procent.
So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Piękny jestem. Czekaj.
Uh, they're left in some mode at night.
A.
Uh, something about their they get turned off for too long.
Laguje mi coś.
Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too. But then there was the bite of eighty-seven.
A. Dobra.
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Tutaj kamera szósta to ona była ciągle zepsuta.
Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Z nimi nic niezwykłego. To jest chyba Foxy.
They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Ej, co się dzieje?
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Ja się zesram, jak coś mnie za chwilę tu zabije.
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Wcześniej w poprzednim odcinku zginąłem przez Freddy'ego, bo na mnie skoczył jak pieprzony. Teraz postaram się tego uniknąć. Szósta kamera dalej zepsuta.
So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Z nimi dalej wszystko ok.
Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth that pop out the front of the mask.
Ja czuję takie dreszcze, że za mną teraz o się znajduje tam gdzieś Freddy.
<laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Tutaj był kapibarsu, no.
Gotta conserve power. All right, good night.
Co? I Freddy tak zrobił. Eee! No tak. Dobra. Przed chwilą oglądałem Willy Wonka. Nie żartuję. To to jest te tam dom dom. No nie no. Zniknął Bonnie.
Boję się. Bonnie jeszcze tutaj stał. Go tutaj jeszcze stał. Nie chodzi mi o Chica. Tutaj. Dobra. Nie mogę tego przybliżyć. Muszę je już wyłączyć. Co to za muzyka? Co to za muzyka? To mi się nie podoba. Zdecydowanie mi się nie podoba. Czekaj, co tu się dzieje? trzydzieści pięć. To jest? No, Freddy za chwilę pewnie ten gnój tutaj wejdzie. Ja się boję. Czekaj, Bonnie jest na swoim miejscu. Nie, nie mogę. On nie chce iść. Ja tak myślę właśnie, jak tylko otworzę te drzwi, to właśnie ten. To Bonnie nie dopadnie. Tutaj stoi? Nie, Bonnie sobie gdzieś indziej poszedł, bo nie widzę, żeby tutaj on gdzieś stał. Tu są te przejścia. Tutaj jest. Co to jest te tutaj takie brzydkie? Nie, to jest chyba Bonnie. No nie! Chica tutaj stała. Czekaj. Tutaj jest Bonnie. To tam jest chyba Chica. Chica. Coś. Zobaczę, czy ktoś tutaj stoi. Tak! Chica tam. Gnojka mała. A tutaj, czekajcie. Na prawo nikt nie stoi. Ale ja się boję, że one...
Ona mi skoczy. Ja. Jak się zesram. Nie, jeden procent. Zero. Otwierają się drzwi. Nie no. Ja się boję. Nie! Nie! Nie, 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 nie. Nie. Ja się nie patrzę. Na mnie skoczy? Czy co? Ja wcześniej nie patrzyłem chyba. Jak się zesrałem! Jak się zesrałem! Nie żartuję teraz. Jak się zesrałem! Tutaj ta krzywa morda. Jak się zesrałem! Ja nie mogę. Jak się zesrałem. Pierwszą, pierwszą noc. Jak się zesrałem na tym. Ja nie mogę. Ja tak odskoczyłem od tego, ja się tak zesrałem mocno. Że o cholera. Czuję się, jakbym tam był po prostu. To dziękuję za oglądanie drugiej części. Pa, pa. Dobra.